Przy kościele Świętej Trójcy, na wprost głównego wejścia, poza parkanem dziedzińca.
Zachowanie kobiet czasami jest tak irracjonalne.
Jesteśmy na skwerze.
To to jest tak, jak to pamiętasz.
Tu widoczny jest pomnik grenadierów niemieckich, który stoi. Fontanna jest nadal czynna. Tu mamy budynek Komendy Wojewódzkiej Policji, był wcześniej Milicji Obywatelskiej i z perspektywy budynek byłego N K W D, Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Gdańsku, gdzie pan Stolz, Stolzman urzędował i katował i mordował ludzi, w tym Polaków i obcokrajowców. I znów jesteśmy na wieży Kościoła Świętej Trójcy oraz sąsiedniego budynku byłej plebanii. Tu widzimy pomnik Jana Pawła drugiego. No, będzie film trochę drżący, bo robiony film jest z ręki. I w tle budynek Muzeum Narodowego w Gdańsku, budynek Urzędu Wojewódzkiego i zmierzamy w kierunku Biskupiej Górki, na której następna katownia ubecka była i N K W D, a w czasie wojny to tu byli więzieni, torturowani obrońcy Poczty Gdańskiej, których miejscowa ludność, rzekoma polska, jak Tuska, żądała przy ich przeprowadzaniu kary śmierci i zastrzelenie na miejscu. To tam, ta wieża, to było harcerstwo niemieckie. Tam szkolili się przyszli kaci i zbrodniarze wojenni. Po wojnie Tam mieściło się K B W, szkoła i katownie ich. Tak wygląda to wzgórze, na którym polało się masę niewinnej krwi polskich patriotów. Mało kto dziś pamięta o tym. Specjalnie dla Lecha Zborowskiego z Bostonu, działacza Wolnych Związków Zawodowych, od Obiboka na własny koszt. M dwa.